Witajcie w galerii plakatu old24.com. Przyglądamy się bardzo ważnemu plakatowi w historii polskiego plakatu. To plakat do filmu Ziemia obiecana Andrzeja Wajdy. Oryginał pierwodruk zaprojektowany przez Waldemara Świerzego. Na blogu, na naszej stronie możecie przeczytać, dlaczego to jest pierwodruk. Krótko tu popatrzymy sobie, widzimy oznaczenie B122. Literka B świadczy o tym, że jest to projekt z roku 1975, bo w roku 75 plakaty miały takie właśnie oznaczenie. To pierwodruk. Czasami pojawia się dodruk z roku 79, dużo mniej rzadki, dużo mniej popularny, gorzej wydrukowany. A tutaj mamy do czynienia z pierwodrukiem, pięknym projektem, za który zresztą Waldemar Świerzy dostał pierwszą nagrodę Hollywood Reporter w roku 75. Egzemplarz oceniam na stan bardzo dobry minus. Widzimy, że wygląda bardzo ładnie. Tutaj delikatne pomarszczenie wynikające z przechowywania. Przyjrzymy się jeszcze za chwilę tyłowi. To format A1. Patrzymy jeszcze na plecy tego plakatu. Widzimy, że są czyste, żadnej wilgoci, śladów czegoś niepokojącego. Jedynie delikatne ślady składań związane z przechowywaniem. Ziemia obiecana, Waldemar Świerzy, pierwodruk, rzadki egzemplarz z roku 75. Zapraszam, to galeria plakatu old24.com.